Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Dzisiaj zrobimy sobie karteczki z wykorzystaniem ścinków. Na pewno każdy z Was w tym skrapowym świecie ma pełno ścinków. Jestem pewna. Ja kiedyś miałam malutkie pudełeczko, ale postanowiłam posegregować moje ścinki według kolorów i powstała taka właśnie teczka. I niestety ścinków zrobiło się znacznie, znacznie więcej. Dlatego postanowiłam je w końcu wykorzystać, zrobić z nich coś fajnego. I tym razem będą to karteczki. Wyjmuję kilka kolorów pasków, które mam wsadzone do tej mojej teczki i będę wybierać takie, z których stworzę coś a la wzór. Posegregowałam je sobie i będę przyklejać na taką taśmę dwustronną stick it. Możecie używać czego chcecie. To może być klej, to może być taśma dwustronna, z czym będzie Wam wygodniej. Dla mnie po prostu wygodniejsza jest ta taka taśma dwustronna, którą można przykleić tak na dobrą sprawę w większych partiach od razu, dlatego ją lubię. Przyklejam tą taśmę do skrawka po prostu papieru jakiegoś takiego makulaturowego. To nie ma znaczenia, do czego przykleicie, tego i tak nie będzie widać. Także używamy po prostu rzeczy, które są tak naprawdę nam niepotrzebne, nie wiemy, co z nimi zrobić. I teraz te paseczki, które ja mam, będę dzielić na jeszcze mniejsze części. Tutaj sobie wyrównuję i dzielę ten paseczek na dwa. Nie musi być idealnie równo, to nie ma większego znaczenia. Później będziemy to ze sobą i tak łączyć, jeden zaraz obok drugiego, więc jeżeli nam nawet wyjdzie troszeczkę krzywo, nie ma to znaczenia, naprawdę. Tak, po prostu potnijmy sobie te paseczki na mniejsze części. Przynajmniej ja tak zrobiłam, żeby właśnie stworzyć jakiś ciekawy wzór. No i tutaj właśnie próbuję ułożyć z tego jakiś taki w miarę symetryczny wzór. Ale stwierdziłam, że niektóre z tych paseczków są jeszcze troszeczkę za grube i chcę, żeby jednak ten wzór był taki jakby trochę bardziej delikatny. Dlatego zastanawiam się, wyrównuję, układam, zastanawiam się, w którą stronę, czy na wprost, czy na ukos, tak, żeby mi po prostu się podobało. No i tutaj jeszcze przytnę na pół paseczek, bo chcę wykorzystać wszystkie te paseczki kolorystyczne, które przycięłam, dlatego potrzebuję po prostu trochę więcej przestrzeni. No i to jest w zasadzie wzór, który będę chciała ułożyć. Więc ściągam z tego mojego skrawka papieru ten papier zabezpieczający i po kolei zaczynam przyklejać te moje paseczki. Taka kolejność wzoru mi się podobała, ale oczywiście to, jak taki wzór będzie <laughs> wyglądać, zależy od tego, jakie macie ścinki, z jakich papierów będziecie tworzyć. To jest naprawdę indywidualne, dowolne i tak naprawdę chodzi o to, żeby wykorzystać coś, co nam po prostu leży i Mnie męczy sumienie, że mam tyle ścinków i one tak leżą, a szkoda mi wyrzucać. Więc trzeba coś z nimi zrobić. Także wyrównuję to, co mam. I teraz zastanawiam się, co dalej z tym zrobić. Tutaj mam bazę kartkową, którą będę wykorzystywać do tej konkretnej kartki. I tutaj znalazłam sobie trzy rodzaje wykrojników. Dwa mam takie, które idealnie by pasowały, ale oczywiście Gosia zawsze musi sobie zrobić pod górkę, więc wybrałam wykrojnik, który jest troszeczkę większy od tego mojego papieru, ale ma taki fajny wzór a la pocztówka, znaczy znaczek pocztowy. Dlatego akurat mam ochotę wykorzystać go i muszę po prostu przyciąć go dwa razy, żeby dół też zrobić tym zygzakiem. Także po prostu będę dwa razy wycinać. Ale to nic, wy oczywiście używajcie co macie, równie dobrze mogą, nie muszą mieć tak naprawdę żadnych ozdób na końcu te papiery, grunt, żeby były równe, żeby można było dopasować je do kartki. Równie dobrze możecie przyciąć sobie taki kawałek papieru, który będzie idealnie pasował do kartki tej bazowej, czyli do bazy kartkowej i nie będzie trzeba nic przycinać. Tutaj musiałam trochę podkleić, bo mi się od taśmy ucięło, czy oderwało kawałek, ale to nieistotne. Wzięłam większy kawałek tej mojej taśmy dwustronnej i przyklejam ją na większy papierek, bo chcę zrobić kolejny wzór. Także zabawa z tymi skrawkami naprawdę może być fajna. Można stworzyć mnóstwo, mnóstwo kartek z tak naprawdę tego, co mamy gdzieś tam pochowane <laughs> i leży i tak naprawdę wzywa, zrób coś ze mną. Także przycinam sobie tak naprawdę z tych moich skrawków kolejne paseczki. Ale tak jak mówię, możecie wykorzystać ścinki, które macie, ale równie dobrze możecie wykorzystać na przykład papiery, które gdzieś tam Wam leżą, z którymi nie do końca wiecie, co zrobić. Albo na przykład, tak jak kiedyś oglądałam film Jennifer McGuire, która kartki robiła też z paseczków, tyle że ona używała kolorowych pasków, nie papieru skrapowego, tylko takiego zwykłego, grubszego papieru w różnych kolorach i robiła na przykład wzory tęczowe, też łączyła te paseczki ze sobą, ale po prostu tworzyła trochę inne wzory, używała konkretnie papierów, które miała. Ja używam po prostu ścinków, bo chcę się ich pozbyć, a wiem, że te ścinki też stworzą bardzo ciekawy wzór, bez względu na to, co mają na sobie, jakikolwiek mają tam swój własny wzór i tak będzie pasować, jeżeli na przykład dobierzemy te paski w miarę kolorystycznie do siebie. Ja tutaj na przykład wybrałam czerwony, żółty, złoty i to są takie kolory, które po prostu ze sobą się łączą i będą tworzyć ciekawy wzór. I Wy jak będziecie wybierać paski, które macie gdzieś tam w swoich zasobach, pamiętajcie o tym, żeby Starać się je dobierać kolorystycznie, nawet jeżeli mają jakieś tam inne wzorki na sobie, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby po prostu te papiery ze sobą grały, żeby pasowały do siebie. Także jest to dosyć istotne. Tutaj widzicie, że postanowiłam zrobić paseczki po prostu w poprzek, żeby nie było równo, żeby było trochę inaczej, żeby trochę inaczej to wyglądało. I tutaj ta taśma jest o tyle fajna, że dopóki się jej porządnie nie zaprasuje, to jeszcze można odkleić paseczek. Więc jest to fajne, bo jeżeli coś krzywo przykleję, to mogę to poprawić. No i tutaj na te krótsze elementy po prostu obcinam z dołu pasek, przyklejam do góry i dzięki temu zużywam to, co mam. Także popróbujcie. No i nadmiar oczywiście obcinam. Takie skrawki już tych moich papierów jakoś mnie nie bolą, że je wyrzucam, natomiast te większe to jednak tak, jednak trochę szkoda. <laughs> Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale po prostu zawsze je zostawiam, bo stwierdzam, że pewnie jeszcze jakoś je wykorzystam. No i tutaj wybrałam sobie bazę kartkową, do której chcę po prostu przyciąć odpowiednio ten mój papier. No i mam takie fajne kwadraty z przeszyciami, ale tutaj znalazłam większy, bo stwierdziłam, że jednak większy na tej mojej bazie kartkowej będzie fajnie wyglądał. No i oczywiście go tak samo przytnę, żeby był już wzór. I zaraz po tym pokażę Wam, żeby nie wyrzucać tak naprawdę reszty tych ścinków z tego papieru, który nam zostanie, bo czasami jest tak, że albo możemy na przykład te nasze paseczki poprzycinać tak, żeby przykleić je na rozmiar A4, ale z doświadczenia wiem, że no te papiery, te ścinki, które mamy, no nie zmieszczą nam się tak naprawdę na ten format A4. Będą jakieś takie przerwy i to już tak ładnie nie wygląda, więc dobrze jest po prostu przyciąć sobie mniejsze papiery, żeby na tych mniejszych papierach stworzyć te nasze wzory i później, tak jak ja tutaj teraz w tym momencie, z tych resztek, które nam zostaną, powycinać na przykład za pomocą wykrojników czy za pomocą na przykład dziurkaczy, resztki, po prostu zrobić wzory. Można zrobić brzegowe elementy, można właśnie powycinać tak jak ja tutaj kwadraty, mogą być to koła, mogą być serduszka. Nie wyrzucajcie tych takich ścinków, które zostały właśnie z papieru, który żeście sami stworzyli, bo je też można wykorzystać. Bardzo fajnie można stworzyć z tego wzór na papierze, także naprawdę spróbujcie, popróbujcie, pokombinujcie. Co jeszcze można zrobić z tych skrawków? Z samych paseczków jest ciężko pokombinować, ale natomiast kiedy je połączymy ze sobą, one stworzą bardzo ciekawy wzór, który naprawdę, tak jak tutaj widzicie, można poukładać sobie i wygląda to naprawdę ciekawie.
Także tutaj już mam poprzycinane wszystkie moje elementy do moich kartek. Tutaj mam taki fajny wykrojnik, który dostałam przy zamówieniu jako gratis i okazuje się, że jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawdza. W filmie, znaczy w opisie pod filmem <laughs> napiszę Wam, co to za wykrojnik dokładnie, żebyście wiedzieli. No a tutaj już składam tą moją całą kartkę. Przykleiłam tą moją kartę główną. I teraz trochę skróciłam tego mojego kwiatka, bo wydawał mi się troszeczkę za długi na ten cały mój panel. Także przyklejam tutaj drobny element. Tak samo mogłam wykorzystać tą moją taśmę dwustronną do wycięcia na przykład tego kwiatka, żebym nie musiała się bawić się z przyklejaniem klejem. Po prostu ozerwać tylko tą dwustronny element i byłby klej pod spodem, ale to nie jest aż tak, nie wiem, tak skomplikowany wzór, żebym musiała specjalnie wycinać dodatkowo w jakichś tam taśmach dwustronnych. Po prostu trochę kleju i jest dobrze. I tutaj mam przycięty też napis Tilihamingiu. Go po prostu przykleję tutaj na kosteczkach 3D, bo uznałam, że on jest fajny i też zrobiłam go ze ścinków papieru, z resztek jakichś tam złotego papieru wycięłam na napis, a w tą ramkę dookoła białą po prostu też ze skrawka papieru. Także bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No i przede wszystkim wykorzystałam kolejne ścinki, a o to przecież chodzi w tych naszych karteczkach, żeby wykorzystać jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam nam leżą. No i tutaj mamy już karteczkę sklejoną i zabierzemy się za następną. Następna to będzie ta moja kwadratowa i przykleję sobie ten mój panel. Można wykorzystać tutaj taką serwetkę, ale ja mam fajną serwetkę taką warstwową. Podlinkuję Wam oczywiście ją w opisie. I do tego wykorzystam jeszcze inne ścinki. Wykorzystałam tutaj napis dla Ciebie, to jest stempelek z Agaterii. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny, ja go kupiłam bardzo, bardzo dawno temu, ale sprawdzę. Jak znajdę, to go też podlinkuję. No i sklejam tą moją trzywarstwową serwetkę. Oczywiście można ją użyć pojedynczo, ale wydawało mi się, że jak ona jest taka warstwowa, to tak bardziej fajniej będzie wyglądała, bardziej tak rzuca się w oczy i dlatego stwierdziłam, że ją właśnie wykorzystam. Więc ją podklejam oczywiście klejem, żeby to wszystko ze sobą połączyć, żeby stworzyło ciekawy wzór. Także sklejam równiutko.
Ta serwetka ma jeszcze środek, ale ja tym razem postanowiłam wykorzystać tylko to obramowanie, bo nie było potrzeby i tak środek będę zaklejać tym napisem moim, więc nie trzeba. Przyklejam do mojej bazy i przyklejam napis dla Ciebie jeszcze do złotego takiego kółeczka, który też został wycięty z takich resztek papieru i mogę przykleić na kosteczkach 3D, żeby trochę podnieść ten napis. I też w zasadzie karteczka jest już prawie gotowa. To jest w zasadzie kartka jedna z prostszych, bo tutaj nie zrobiliśmy nic nadzwyczajnego, ale chyba jest moją taką ulubioną z tych wszystkich kartek. Bardzo fajnie wygląda. No i ostatnia karteczka z wykorzystaniem tych naszych kwadracików. No i tutaj będę kombinować, jak te kwadraciki poukładać, żeby miały jakiś tam w miarę sens. Też wykorzystam ten mój kwiatek, a napis mam ze stempli Jeanny Kane Design. Hello Friend. Też ma bardzo fajne napisy, także lubię właśnie używać jej stempli. No i przyklejam. Przyklejam przede wszystkim te dwa duże i będę się zastanawiać, jak te mniejsze jeszcze ulokować, żeby to fajnie wyglądało. Nie mam oczywiście pewności, jak to ma wyglądać, dlatego tak <laughs> przekładam trochę tu, trochę tam, żeby to jednak mi się podobało, żeby ten wzór miał jakiś taki fajniejszy wygląd i żeby ten kwiatek też był widoczny. Także tak, no, trochę trzeba pokombinować, ale i tak w efekcie kartka bardzo fajnie wygląda. Także wykorzystanie tych kwadratów to jest dobry pomysł. I tak jak mówię, można wykorzystać też koła, można wykorzystać serduszka. Tak naprawdę używajcie wykrojników, które macie, a jeżeli nie macie, to równie dobrze możecie po prostu poprzycinać kwadraciki za pomocą nożyka czy trymera i też to będzie fajnie wyglądało. Te są po prostu dodatkowo z przeszyciami dookoła, także to jest po prostu tylko dodatkowy taki element, ale nie musi być. Jeżeli nie posiadacie wykrojników, to równie dobrze możecie po prostu przyciąć zwykłym nożem czy trymerem i naprawdę efekt będzie bardzo fajny. Także popróbujcie, spróbujcie wykorzystać te swoje <laughs> zapasy ścinków, które na pewno gdzieś tam leżą. No i jak już mam wszystko przyklejone poza kwiatkiem, To oczywiście przyklejam kwiatka, no bo też musi być na tej kartce. Ten kwiatek ma właśnie taki środek, który może być pusty, a można go przykleić. I ja przyklejam zazwyczaj go troszeczkę podniesiony, bo tak fajniej wygląda, jak jest jakiś dodatkowy element. Zawsze można to jeszcze dodatkowo potuszować, ale Wy możecie wykorzystać wykrojniki, które po prostu gdzieś tam macie. To mogą być takie po prostu zwykłe kwiatki z listkami dołączanymi osobno. Tutaj postanowiłam jeszcze dookoła tej mojej rameczki zrobić złotym cienkopisem. No i tutaj już obramowanie zrobiłam i postanowiłam wykorzystać Liquid Pearl. I ten kolor to jest akurat White Opal. No na dwóch moich karteczkach nałożę go, bo on jest bardzo fajny. Nie mam żadnych Nuvo ani tym podobnych rzeczy. Mam po prostu tylko te Liquid Pearl. Bardzo lubię ten kolor i nawet całkiem spokojnie, bez problemu wychodzi z tej mojej buteleczki, więc akurat ten jest całkiem fajny, ale wiem, że są też takie, które naprawdę ciężko wychodzą i jest z nimi duży problem. Tą butelkę mam już naprawdę bardzo długo i bardzo, bardzo często ją używam i bardzo lubię właśnie ten kolor. Tutaj zrobiłam obramowanie dookoła, dzięki temu powstały takie fajne, fajny dodatkowy ornament. A tutaj postanowiłam wykorzystać Glossy Accent, żeby ten kolor po prostu nie był widoczny, ale były takie kropelki jakby rosy na tym całym moim papierze, także po prostu troszeczkę inaczej. Także tak wyglądają nasze trzy karteczki, które zrobiliśmy teraz, ale ja oczywiście zrobiłam kilka kartek poza tym. Także tutaj mamy w kolorze czerwonym, która mi się też bardzo podoba. Tutaj dodatkowo zrobiłam listeczki na kalce i zrobiłam czarne obramowanie. Tutaj mamy wycięte takie dajkaty wyciskane z papieru. Można wykorzystać i papier jest w kolorach fioletowych. I tutaj mam jeszcze dodatkowo wsadzone kwiatki z foamiranu, takie maluśkie, maluśkie. Także możliwości tak naprawdę udekorowania tego rodzaju kartek jest tak strasznie dużo, że ogranicza nas jedynie wyobraźnia, dlatego popróbujcie. Możecie także wykorzystać embossing na gorąco, aczkolwiek pod wpływem ciepła z nagrzewnicy klej może puścić i paseczki odpadną, ale sprawdźcie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam oczywiście do innych moich filmów, do subskrypcji kanału, do kliknięcia w dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. I co? Zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, pa pa!